I co, mogę grać już? Play? Ukraina mnie goni. No nie, no taki naprawdę taki koleś mnie zjadł. Jakiś leszczyk. Moi drodzy, podbijamy ten serwer standardowo. To on ma za wąża H, jakiś 8, coś tam, kurde. Jakiś taki wąż. O nie, no naprawdę. Kurde, dałem mu się złapać. Myślałem, że mnie już nie... Ale w sumie był większy ode mnie sporo. Mój błąd. Gimper. O nie. U, ktoś mnie tu... A, to Black! Dzięki, Black. Anus jakiś mnie goni. Trochę średnio, powiem wam. Uuu. Wyżerka. Nie, dobra, tam nie lecimy, bo zginiemy jeszcze. Dobra. Są ząbek. Ty ząbek? Ale mi się dałeś zjeść, kurde, ząbku. Elo są. Siema. Patrzcie. Czy to Barack Obamus się do nas zbliża? Dobra, ja się tu będę karmił, moi drodzy. No cały serwer czeka na nas teraz. Dupa. Dupę żeśmy zjedli. El Shibo. Andrzej Duda. Ale kurczę, dziękuję za karmienie. Patrzcie, tu kolejna osoba mnie tu karmia. Coraz więksi jesteśmy. Don Parmesano! Księżyc tutaj też jest, patrzcie. Moim zdaniem powinniśmy się udać w lewy górny róg. Tam będzie nasza baza.
Zwłaszcza, że anus jest tam na kuleczki podzielony. I można by go było fajnie zjeść sobie. No, jakiś stulejarz tu też jest. O kurde, tu po prawej, ale by się dało wyżerkę zrobić. To jednak może prawy górny róg, bo tak uciekają. A może no sam nie wiem. O ja, co się tu stało? Dobra, ten mnie na pewno nie zje. Za to ten po 111 by mnie mogła chrupnąć. Dobra. No i co? Moi drodzy, nawet nie jesteśmy jeszcze w pierwszej dziesiątce, ale dziękuję wszystkim, którzy mnie tu dokarmiają. Prawilny Bigos teraz został lekko nadjedzony. Teraz oddał swoje życie za słuszną sprawę wygrania całej mapy. Ja, miejsce numer 10, wchodzimy. Odwracam tabelę, Sou Shibo na czele. Jak mi spowolniła gra. Uhu! Pierwsze miejsce! Z 10 na pierwsze w ciągu jednej sekundy. To tylko wystarczy jedna chwila. Takie życie już jest. U, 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 la, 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 la. Mały ten serwer, wiecie, jeśli roślinka, znaczy jeśli ten, jeśli ja mam 7000, jestem pierwszy, to jest jakieś słabe. Ten koleś chyba nade mną Finlandia, nie, to nie jest, to jest jakiś inny. Kamil. Kamil Cooks, kurde, z grupy kumple. GLaDOS. Kurde, Kamil, dali się zjeść, będziesz prawilniaczkiem najlepszym na świecie. To jest ściana chyba po lewej, nie? Oj, Kamilu. Jest! Ale się podzieliłem. No nie, nie, nie. Fuck, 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 fuck. GLaDOS, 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 ja cię muszę zjeść, bo ty mnie za mocno tutaj zjadłeś. Dziękuję ci za pomoc. Moi drodzy, znów jesteśmy pierwsi. Teraz mam już 12 tysięcy ponad. Mocarz, co? Tak musi być. Nie wiem, czy tu nie wystrzelić czymś, patrzcie. Hehehe, ale se pojadłem. No ty psie, to chyba kurde ci się pomyliło, co ty jesz.
Dajesz go tam, ząbek tego psa. O, ty skubany mnie czerwony, kurde, nadgryzł leciutko. Wiele tam nie dostał ze mnie. Ale coś zawsze. Dobra, idziemy po tego Okiego po prawej. Gdzie on mi tam ucieka? Boże, jak to się wolno porusza później już. To teraz to ja nawet nie muszę myszki trzymać. To już... Ale tu są kolce. No, no, chłopie, kurde. Ale mnie chciał tutaj zjeść koleś. Trzeba uważać. Ale się chowa. <laughs> No, tu za dużo tych kolców jest, wiecie. Ale taki jeden kolec może skończyć naszą karierę. Bycia wielką kulką. Co jest brzydki, co za typ. No i tak mnie nie zjesz. No, jakby mnie teraz chapnął, to by było, powiem wam. Dobra, idziemy tutaj do Okiego. Elo Soł. Ten Soł jest brzydki, gdyby go ktoś dokarmił, to by mógł mnie chapnąć, nie? No i chyba nie bardzo, chłopie. Ale teraz pościg za nim wielki. No i co zrobisz? Ja tu uciekam stąd. Nie dam się na kuleczki nadziać, na kolce. O, wraca po mnie, patrzcie.
Może mnie zeżreć teraz, kurde. No uciekaj, bo ja już się tu łączę. Fuck, coś mi się stało, ale nie wiem co. Czy on się powiększył? A nie, ja się powiększyłem. Kurde, chciałem go zjeść i nie udało się. Ale jakbym go zjadł. O nie! Dobra, lecimy do lewej ściany. Jak nam się uda dotrzeć do lewej ściany, to... <laughs> Kurde, masakra jakaś. Co się tutaj dzieje? Lubię placki. Lubię placki, gonimy cię! A on mnie chyba uratował, nie? Może lepiej go nie gonić. Ach, kurde, 18 tysięcy, moi drodzy. Gigantosoł. Czemu ten mag próbuje mnie zeżreć? Najgorsze jest to, że jak jesteście duzi, to wszyscy was chcą zeżreć. Jak będę klikał lewy przycisk myszki, to się szybciej połączę, wątpię. Pierwszy raz słyszę taką teorię. Może ty tak robisz. O nie, oni się tu jak się zaczną zjadać, to będzie kurde. Elosoł. Teraz jest spory ten. O, patrzcie, drugi jest Elosoł. Można by całą mapę, wiecie, jakby tak dużo kulek mieć, to można by całą mapę tak po prostu przejeżdżać i zjadać. O fuck! Uuu. Uuu. Dobra, w tą trzeba uciekać. Kurde, on mnie zeżre. On jest za duży. Chyba że się połączę.
Kurde, zostawił mnie na szczęście. Nie, nie zostawił mnie. Uhu! Wyżerka! Dobra, coś żeśmy zjedli, ale coś tam chyba też zjadło, nie? Czy on nas zjadł połowę? Myśmy chyba go zjedli i on nas zjadł. Fuck, trochę słabe to było. Dajesz go, dajesz go, Elosoł. Jemy go. Dobra. Ja stąd spadam, bo tam jest za dużo tych kolców. Dobra, coś żeśmy zżarli. A duży był ten koleś, no ale tak to jakoś dziwnie rozegrał. Ktoś go tam dojechał. Leszczyk są, patrzcie, Leszczyk są i Elo są. Jedziemy tego leszczyka. Nie wiem, co jest na dole, tam równie dobrze mogę się na kolec na przykład wryć. I co wtedy? Dajesz tego leszczyka. Elo są, dajesz leszczyka, zjadamy. Co on robi? Ciekawe, czy mnie zeżre. Nie zeżre mnie, bo jest za mało jeszcze. O kurde! Czy on mnie chce zjeść? Czy nie? Czy mi się zdaje? Chyba mnie chce zjeść. A tu jest jedna z moich kulek. Jeszcze. To ten Elosoł to nie do końca taki mój koleżka jest. Patrzcie, jak kurde za mną leci. No i dupa. Zjadł mnie, kurde. Co za ziomek. A my go zaraz rozbijemy na kawałki chyba. On chyba tego nie widzi. Patrzcie, co on robi. Nabił się. <laughs> Nie wierzę w to! Nie wierzę w to, że się nabił. No, chyba ci się nie udało, ziomeczku. Tak, kurde, kończą frajerzy. Nie, nie, nie strzelaj we mnie kulką. Wsparcie soła mnie chce rozbić. Widzicie, jaki typ? Po lewej na dole? Jak mi chce kulkę na mnie strzelić kolcem? Co za typy.
Nie, mi się wydaje, że on nie widział. W ogóle go coś z góry strzeliło, go nie ten kolec chyba strzelił. Patrzcie, jak teraz ucieka, nie? Uciekaj, kurde, bo cię dojadę zaraz. Dobra. Uuu. No i co teraz, koleżko? Ktoś tu będzie zaraz ten. Aha, teraz to cię zeżrą. I dobrze ci tak. Dupa soła cię zjadła. Widzisz? O fuck, nabiłem się na coś. Nie widziałem w ogóle tego. Co to jest? <gasps> If you cannot connect to server, check if you have some... Nie, firewalls, viruses. Naprawdę? I co teraz? Serwer się zepsuł. Serio? Dobra, koniec tego. Wygraliśmy.